Motowizja przedstawia wyjątkowy dokument.
Nie jestem w stanie wytłumaczyć, co siedzi w głowie kierowcy rajdowego. Nie czuje tego nawet rodzina, chociaż jest bardzo blisko. Tego się nie da powiedzieć i wytłumaczyć.
Mistrzowie Motorsportu.
Dla Polaków to było ogromna sprawa, że właśnie Polak, że Polak potrafi wygrać. To znaczy ich autorytet wzrasta.
Film zrealizowany na 70-lecie Polskiego Związku Motorowego.
Jak wygram zawody gdzieś na świecie i usłyszę polski hymn na przykład na X Games w LA, to jest dla mnie wielka sprawa i zawsze byłem z tego dumny, że mogę im pokazać, że stąd też się da.
Historie najwybitniejszych polskich kierowców.
U mnie w ogóle z taką sytuacją, w której rzeczywiście czułem rajd, to nie był ten moment, kiedy jesteś na podium, otwierasz szampana. To jest takie 2-3 dni po zawodach i nagle sobie przypominasz, co robił zespół, jak wszyscy działali i myślisz sobie, zrobiliśmy kawał dobrej roboty.
Wielkie emocje.
Ja nigdy nie czułem chęci udowadniania komuś czegoś. Ja chciałem sobie udowodnić, chciałem powrócić do tego, co robiłem przed wypadkiem i dla mnie jest to jeden z większych sukcesów jako człowieka, jako sportowca.
Życie dla sportu. Wygrane marzenia.
Ja zawsze mówiłem rodzinie, jak się mnie pytali, co chciałbym robić w życiu. Może chciałbym być prawnikiem, lekarzem. Mówiłem, nie, ja chcę być sportowcem najlepszym na świecie.
Film dokumentalny Mistrzowie Motorsportu. Oglądaj w piątek 1 maja o 21.25.